Cześć wszystkim! Dawno tego nie mówiłem, ale dawno się nie widzieliśmy. I pewnie nadal byśmy się nie zobaczyli, gdyby nie to, że ostatnio dostałem od Was kilkanaście wiadomości o tej samej treści. AdBuster, sprawdź to. A więc mamy tutaj przepiękną reklamę, która mnie woła. AdBuster! AdBuster! I całe szczęście jest ona bardzo prosta. Dwie białe róże, jedna zanurzona w czystej wodzie, a druga w wodzie z dodatkiem odżywki Dove Intensive Repair, którą zupełnie przypadkowo tutaj mam. Następnie róże wystawione są na działanie wysokiej temperatury emitowanej przez wielką żarówkę. Taką jak ta. Ta służyła do wylęgu kurcząt. Co ona robiła w moim domu? A więc mam odżywkę, mam różę i emitującą wysoką temperaturę wielką żarówkę służącą do wylęgu kurcząt. Co może pójść nie tak? Sprawdźmy to. Pierwszym krokiem będzie przygotowanie mikstury odżywkowej. Tu mamy odżywkę, którą wleję do tego kieliszka z wodą, a ten pozostanie czysty. Tak zrobię. Nie będę żałował odżywki. I tak nie używam odżywek w celach innych niż eksperymentalne. Widzę, że odżywka nie chce się wymieszać z wodą. Tworzy jakieś dziwne kluski. No dobra, więcej już chyba nie wymieszam. Wydaje mi się, że uzyskałem roztwór nasycony, więc chyba możemy zaczynać. Wszystko gotowe. Jak widzicie, układ jest dość skomplikowany. Mam tylko jedną taką żarówkę, a chciałbym, żeby warunki były identyczne w obu przypadkach. Dlatego zrobię to po kolei. Najpierw róża bez odżywki. Nad przebiegiem eksperymentu czuwać będzie ta oto kamerka, która pokaże nam widok przyspieszony, tak zwany timelapse. Więc najpierw róża bez odżywki pod tą żarówką i kamera z timelapsem. Lecimy. Zanurzam różę w czystej wodzie. Róża jest mokra. Wszystko po niej spłynęło jak po kaczce. No ale tak było w reklamie. Najpierw włączymy sobie timelapsa. To teraz włączam żarówkę. Ciekawe, jak długo nasza różyczka wytrzyma. Taka mądra jesteś? No słuchajcie, minęło 10 minut, a nie wygląda, jakby z naszą różą stało się w ogóle cokolwiek. Aktualizacja minęło pół godziny, a z różą praktycznie nic się nie stało. Dodatkowo usunąłem opcję timelapsa, ponieważ kamera w tym dzikim oświetleniu i tak nic nie widziała. Ale pokażę Wam, jak wygląda róża po pół godziny. Po pół godzinie. Prawie bez zmian, poza tym, że po prostu się zamknęła.
Skręciła się, jak widać to. Skręciła się i tylko zewnętrzne płatki są otwarte, ale są całkiem sprężyste. Dość znacznie zbliżyłem żarówkę do róży, żeby trochę przyspieszyć ten proces. Widocznie temperatura była za mała. Z drugą różą zrobię oczywiście dokładnie tak samo, czyli pół godziny na większej odległości, a pozostały czas na takiej odległości. Zobaczymy, co będzie. Jest, słuchajcie, mamy to. 20 minut. 20 minut potrzebowała róża, żeby skruszeć. Jest krucha, jest brązowa i jest bardzo brzydka. 20 minut pod mocnym światłem i pół godziny pod słabym. Pora na punkt kulminacyjny dzisiejszej konfrontacji, czyli róża zanurzona w roztworze odżywki Dove Intensive Repair. Różę zatykam tak jak wcześniej tutaj i pół godziny pod lampą, w tej mniej więcej odległości. O, mniej więcej w tej. Czas start. Minęło prawie pół godziny. Czas sprawdzić stan naszej różyczki. Wydaje mi się, że nie jest tak mocno ściśnięta. O, i w dodatku kapie, kapie. Coś z niej leci. Leci z niej jakaś woda. Nie jest tak mocno zwinięta jak poprzednia, a odległość jest ta sama. Minęło pół godziny, więc czas zbliżyć żarówkę na 15 minut. 20 minut. Czas start. Tam naprawdę jest gorąco. Żarówka ma moc 250 watów. Kiedyś używałem jej po prostu do ogrzewania się, jak było mi zimno. Jak grzejniki nie działały, a była zima. W latach 90. Ta żarówka jest naprawdę stara. W latach 90. jeszcze używałem jej, żeby po prostu się ogrzać. Siedziałem pod nią. Wyobrażacie to sobie? W latach 90. Jak to w ogóle brzmi? Raz, 2, 4, 5. Mamy to, mamy to. Nawet trochę przeholowałem czas. Wydaje mi się, że przeholowałem z minutę albo dwie. Zobaczmy, jak to wygląda. Uwaga, obracam. Po lewej. A, no to teraz dałem spoilera. No dobra, niech będzie. Po lewej róża bez odżywki. Po prawej róża z odżywką. Po tym samym czasie i w tych samych odległościach od gorącej żarówki do wylęgu kurczaków. Widać różnicę. Zdecydowanie. Róża po lewej jest zwinięta. Róża po prawej się nie zwinęła. Ale też nie wygląda najlepiej. No i jak to często bywa w przypadku eksperymentów Adbustera, teraz też nie wiem, czy powyższy eksperyment miał jakikolwiek sens, bo po pierwsze nie znałem parametrów technicznych oryginalnego eksperymentu. Nie wiedziałem, jaka tam jest temperatura, nie wiedziałem, jaka tam jest odległość i nie znałem też czasu. Więc jak mogłem to powtórzyć? No tylko po swojemu. Tylko po swojemu. I mogłem powtórzyć tylko po swojemu i efekty też są po mojemu. Tu wszystko jest po mojemu, ponieważ to jest mój kanał.
<laughs> No cóż, jakby to powiedzieć, nie jest to najlepszy z moich filmów. Dlatego już teraz zapraszam Was na środowy odcinek Zwariowanego Laboratorium Adbunia. A mam bardzo ciekawy pomysł na ciekły azot, który okazuje się, że już mi się kończy. To znaczy nie tyle kończy mi się azot, co kończy mi się okres wynajmu zbiornika z tym azotem. Będę musiał przedłużyć umowę. Dlatego zostało mi bardzo dużo ciekłego azotu i już wiem, co z nim zrobić. Ale o tym w środę. Dzięki za uwagę i pozdrawiam. AdBuster.